Sama nawierzchnia rzeczywiście nie jest mi obca, bo swoje młodzieńcze lata spędziłem na piachu przez każde praktycznie wakacje, w wielu turniejach zagrałem. Także siatkówka plażowa jest zdecydowanie czymś, co było w moim życiu ważną, ważną częścią. Natomiast ciekaw jestem bardzo tych czwórek na piasku, bo widziałem tylko gdzieś na filmikach, że takie turnieje na świecie już były rozgrywane. Natomiast trochę w innej formie, bo teraz z tego co wiem mamy mieć przepisy halowe, a tam grali w przepisach plażowych i na boisku plażowym.
To jest fajna odskocznia dla siatkarzy halowych, ponieważ jest to inny ruch, więcej dotykamy piłki, jest to forma też takiej trochę rozrywki letniej dla nas, jeśli zdrowie oczywiście pozwala. Wiadomo, w tym roku było to wszystko ograniczone, więc tych kontaktów z piłką było mało. Natomiast jeśli chodzi o sam ten cykl, no to wiadomo, troszeczkę się różnią te zasady, jeśli chodzi o boisko, o drużyny i tak dalej, to z kibicom wiadome. Natomiast ze względu takiego psychologicznego będzie nam to potrzebne, ponieważ nie byliśmy w stanie rywalizować na żadnym polu przez 4 miesiące. Gdzieś w żaden sposób, żaden mecz czy turnieje, nic takiego się nie rozgrywało, więc na pewno dla głowy, dla takiego wdrożenia w tą rywalizację, w te mecze, to będzie dobry pomysł.